Dziękuję bardzo. Dzięki, jesteście wspaniali.
Pan uratuje Polskę, tak. Proszę pana. Ale pan jest przystojny. Wszystkie kobiety za panem pójdą. Tak, jak był kobietą, bym kochał pana.
Swoje obowiązki, a nie się opierdolałem, tylko wykonywałem swoje obowiązki.
Ja nigdy nie oklaskiwałem, nie miałem nawet okazji do tego, żeby oklaskiwać Donalda Trumpa.
Każdy może być fajny, ale za wymaga praktyki.
Marszałek Szymon Hołownia uznał, że najlepszym patentem na dopasowanie się do mielizny intelektualnej, po której szorują wyborcy P S L i prawicy, będzie przeklinanie. Chcąc, by jego interlokutor poczuł się zrozumiany, użył nawet nie takiego samego, ale jeszcze gorszego sformułowania. Także dzisiaj żoliborski satrapa, czyli Kaczyński, twierdzi, że tak naprawdę to nigdy nie miał okazji oklaskiwać Donalda Trumpa. W związku z tym, że nasza kamera zarejestrowała ten moment, czas na to, by odkłamać kłamstwa, oszustwa, a także obnażyć głupotę Jarosława Kaczyńskiego. No to na koniec klasyk, czyli pisowski motłoch w pełnym wydaniu na wiecu Karola Nawrockiego. Twierdzą, że dlatego, iż jest przystojny, piękny, powabny i męski, na pewno uratuje Polskę z rąk Donalda Tuska. Nie zabrakło zespołu znów ala Jarzębina, a także zwykłego pisowskiego dziadostwa. No to na koniec materiał ekstra, zdjęciowy co prawda, który pokazuje, jak Jaki i Suwerenna Polska traktują własnych wyborców. To, że mają ich za debili, wiadomo od dawna, ale to, że czytają książkę od tyłu, to wiadomo od dziś. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. I żeby jak zwykle tradycji stało się zadość, moja gorąca prośba do Państwa o to, by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole, i o to, by napisać komentarz, bo to banalny sposób na to, jak pomóc nam docierać z naszymi informacjami do nowej widowni. My nad tym pracujemy, a Państwu za tą pomoc naprawdę głęboko i bardzo dziękujemy. Nie dajcie się Państwo zwieść, że sobota równa się brakowi aktywności polityków, szczególnie wykolejonej prawicy. My dziś podążamy za orszakiem wyborczym Karola Nawrockiego, czyli pisowskiego aparatczyka, i nie uwierzycie Państwo, na co trafiliśmy, właściwie gdzie dotarliśmy. Oto jak wygląda kuźnia kadr intelektualnych PiSu.
Nawrockiego witano fanfarami, niczym jak wielkiego przywódcę cesarza, który ma odbić Polskę z rąk Donalda Tuska i Bodnarowców. Myślę, że zabrakło tylko i wyłącznie zespołu Jarzębina, bo ogłupionego motłochu na pewno nie brakowało. Jeżeli kiedyś Państwo chcieliście sobie wyobrazić, jak wygląda pospólstwo otumanione głosujące na PiS, to jest ten moment. Już nie musicie włączać czy puszczać w wodzy własnej wyobraźni, a wystarczy, że obejrzycie fragment, który wprost pokazuje, kim tak naprawdę są ludzie, którzy dziś próbują oddać Polskę w ręce zdrajców związanych z PiS. Krzyki, owacje, porównania do kobiet, te akurat adekwatne, mając z tyłu głowy słynny statek miłości, są idealnym obrazkiem, są wręcz ikoną tego, kto i dlaczego dziś głosuje na PiS. Jesteście ciekawi, co działo się na chyba legendarnym wiecu Nawrockiego? Uprzedzam, tego ani nie da się odzobaczyć, ani wykasować z własnej pamięci.
Dziękuję bardzo. Dzięki, jesteście wspaniali. Tu jest Polska.
Pan jest wspaniały, bo pan nas uratuje.
Pięknie. Tu jest Polska.
Pan uratuje Polskę, proszę pana.
Razem uratujemy.
Ale dzięki panu, dzięki panu, proszę pana, bo pan jest mocny, pan jest przystojny.
Razem. Tak. Ja biorę wszystko na siebie.
Wszystkie kobiety za panem pójdą. Tak, jak był kobietą, bym kochał pana. Bez każdej buzi dałem
Zawstydzę mnie pan.
A najbardziej smutne jest to, że gdzieś z tyłu głowy, pewnie jak większość z was, mam taką myśl, że ci ludzie jednak pójdą i zagłosują, że los mojej, naszej ojczyzny jest w rękach często ćwierć inteligentów, w rękach głupców gotowych oddawać głos na prezydenta tylko dlatego, że ten albo jest przystojny, lub po prostu ładnie w ich mniemaniu wygląda. Jest to porażające, niestety. To dyletanctwo szczególnie widoczne jest bardzo jaskrawo w kontekście wyborców Mentzena, ale dziś nie o nim, ale głównie o Nawrockim. Dlatego, drodzy Państwo, naszą naczelną misją powinno być to, by uświadamiać, by tłumaczyć ludziom, że kwestia wyboru prezydenta to nie jest kwestia wyboru obrazu, który powiesimy sobie w toalecie czy w innym pokoju, tylko jest to kwestia przyszłości naszej ojczyzny, kwestia odzyskania godności po ośmiu latach ułomności, po ośmiu latach drwienia z naszego kraju, A przez rząd PiS słusznie miniony, B przez rezydenturę marionetkowego Dudy i trzy przez cały świat w wyniku tego, co mówił i jak się zachowywał. Teraz czas na Państwa, by ocenić. Nazywajmy, błagam, po imieniu tych ludzi. Tą grupę ludzi niezdolnych do samodzielnego, suwerennego myślenia właśnie motłochem. Bo jak inaczej Państwo byście ich opisali? To moje pytanie do Was. Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa dzisiaj to Jarosław Kaczyński. Pewnie Państwo pamiętacie, że Lub wiecie, no ja mam taką głęboką pewność, głębokie przekonanie, że to, co mówi Kaczyński, jest albo oderwane od rzeczywistości, jak on i jego partia i kanapowa partyjka, lub jest po prostu wyrachowanym, kalkulowanym, perfidnym i przemyślanym, ohydnym, podłym kłamstwem. I bardziej skłaniałbym się do tej drugiej tezy, właściwie definicji osobowości i postępowania Kaczyńskiego, mając na uwadze to, jak nie przyznaje się, jak unika odpowiedzi na banalne pytanie o to, dlaczego, jak polski zdrajca oklaskiwał Donalda Trumpa, który dziś sprawia, że za również nasze produkty będziemy musieli sporo dopłacić. Chodzi oczywiście o dwadzieścia pięć procent ceł nałożonych na Unię Europejską, w tym na Polskę, bez wyłączenia Polski, co, jak rozumiem, imponuje pisowskim zdradzieckim mordom. Jak wygląda Kaczyński, zdemaskowany w jedną sekundę na aż dwóch kłamstwach? Oto ten materiał.
Panie prezesie, czy dziś nadal oklaskiwałby pan Donalda Trumpa?
Proszę pana, ja nigdy nie oklaskiwałem, nie miałem nawet okazji do tego, żeby oklaskiwać Donalda Trumpa.
No ale jak mówiłem Państwu, my to wiemy, my to komentujemy, to udostępniamy, my o tym dyskutujemy, my to pokazujemy, my to omawiamy, dlatego że mamy świadomość skali bezprawia i kłamstw, jakich dopuszczają się pisowcy. Rozumiemy tą e, amplitudę między tym, jak Kaczyński patrzy na świat, a tym, jak wygląda on w rzeczywistości. Kiedyś, gdy pojechał za granicę, mówił, że czuł się po kilku sekundach jak w innej strefie kulturowej. Ja myślę, że on od kilkudziesięciu dobrych lat jest, ale w innej strefie intelektualnej, takiej, która jest dopasowana, która jest sfitowana niczym puzzle na stole z intelektem ludzi głosujących na niego, którym wystarczy jeden suchy, nie fakt, a zwykłe, debilne, kretyńskie, jak ich partia kłamstwo, po to, by w nie uwierzyli i nie konfrontowali tego, co mówi do nich Kaczyński, z tym, jak postępował lub postępuje, szczególnie w kontekście pytań o własne zachowanie, a nie o zachowanie szmateckich czy innych związanych z jego partią. No to teraz czas na państwa, by odnieść się do słów prezesa, a także jego zachowania i po prostu do zwykłego pisowskiego, dziadowskiego kłamstwa. Zachęcam do komentowania. Temat numer trzy. Dzisiaj to znów motłoch, tylko w nieco bardziej gumiakowo-P S L-owskim wydaniu. Marszałek Szymon Hołownia, jednak znany i tego nie można mu odbierać, z intelektu, pewnego poczucia humoru, umiejętności zgrabnej, zgrabnego posługiwania się ironią czy szeroko rozumianą satyrą, postanowił również dopasować się do miałkiego intelektu, intelektu własnych wyborców. Podczas jednego ze spotkania był zapytany wprost przez zwykłego gościa, który pewnie umie wydukać tylko i wyłącznie to słowo, które wypipkaliśmy, O powód tego, dlaczego dzisiaj Polska dwa tysiące pięćdziesiąt no, nurkuje, by nie mówić już o szorowaniu na dnie sondaży wyborczych. Zamiast odpowiedzieć normalnym językiem, po prostu użyję kolokwializmu zgasić tego pana właśnie swoją wiedzą, bo na to intelektualnie Hołownię stać. Próbuję stosować pisowską taktykę, czyli dopasowania się do debila. Jak to wyglądało i czy było to żenujące? Myślę, że po obejrzeniu tego materiału Państwo sami najlepiej to ocenicie.
I ja w pana wierzę, że pan, że ten słupek pójdzie do góry.
Dziękuję. Pójdzie do góry, bo ja zacząłem kampanię dwa tygodnie. Halo, halo, proszę pana, ja wykonywałem swoje obowiązki, a nie się opierdolałem, tylko wykonywałem swoje obowiązki, podczas kiedy inni migali się jak złoto. Ale ja wiem, ale ja nie mam pretensji. Ja mówię wyraźnie, idziemy do przodu, idziemy do przodu, pan się nie boi, dwa, trzy tygodnie, pan zobaczy.
A teraz rozłóżmy sobie to na czynniki pierwsze, co byłoby gdyby. Pogdybajmy sobie trochę. Wiemy, że wyborcy PiSu, czy nawet ci prawicowi, ale jednak i doceńmy ich, szanujmy to, demokraci nie głosujący na PiS, a szukający, ale nie w konfie pro-wschodniej, a po naszej stronie pewnych punktów odniesień, partii czy autorytetów, no gdzieś ich intelekt jest nieco okrojony. Marszałek Szymon Hołownia, wiedząc, że jego spotkanie rejestrują kamery, a reporterzy na bieżąco relacjonują to, w jakim tonie to spotkanie przebiega, mógłby w banalny sposób wyjaśnić, dlaczego dziś tak się dzieje. Na przykład chociażby likwidacją funduszu K K, za który odpowiada jego główny koalicjant, co sprawiło, że w wielu wyborcach wywołał on taką, no, pewnie uzasadnioną reakcję poczucia się oszukanym, okłamanym. Obiecywali się nam likwidację funduszu dla czarnych. Nie likwidujemy go, ponieważ P S L próbuje przejąć tą komisję i znów robić łaskę. Wiadomo, do czego jest to aluzja, panom w czarnych sukienkach. Można było z tego wybrnąć w normalny sposób, cywilizowany, a nie e, zniżać się do poziomu gleby, a właściwie zapadając się już pod nią, bo to poziom tego typu języka, po to, by wywołać jakąś reakcję u drugiej strony, że oto zobaczcie, nasz Hołownia jest taki sam jak my, jest tak samo głupi, tak tępy. No nie jest głupi i tępy, więc dlaczego w ten sposób się zachowuje? Jaka jest Państwa ocena tego zachowania i tej sytuacji? Zachęcam do wspólnej dyskusji na dole w komentarzach.
Każdy może być fajny, ale zaje wymaga praktyki.
Na koniec moja gorąca prośba, jak zwykle, jak codziennie do wszystkich Państwa, o to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, ale to Wy razem z nami tworzycie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także bandyt suwerennej Polski i polskich prawaków. Pamiętajcie też Państwo, że nasz portal checkpress kropka p l działa i się rozwija. Jest już od dwóch tygodni nowa szata graficzna, dużo ciekawych funkcji, interaktywna w pełni, zaawansowana strona informacyjna, gdzie Państwo także możecie pisać. Wystarczy założyć swój profil tu u góry, klikając plusik na checkpress kropka p l, na telefonie, na tablecie, na komputerze, gdziekolwiek jesteście i możecie pisać o tym, co ważne z Waszej perspektywy na checkpress kropka p l. Wasze teksty lądują codziennie. Dodam, że ponad czterysta osób już założyło swój profil. Świetnie, liczymy na więcej również Waszych komentarzy, ale przede wszystkim na więcej Państwa tekstów, byśmy opisywali to, co też ważne, ważne z punktu małej ojczyzny, gminy, powiatów, wsi, miast, miasteczek, gdziekolwiek mieszkacie, opisujcie to, co dla Was ważne, to, co Was frustruje, to, co Was wkurza. Od tego jesteśmy, a Wasze teksty natychmiast lądują na głównej stronie checkpress kropka p l. Mamy też nasz Facebook checkpress kropka p l. Łatwo nas znaleźć, kliknąć lubię to. Można też z łatwością dołączyć do naszej zamkniętej grupy dyskusyjnej, gdzie dyskutujemy szeroko, długo i naprawdę ciętym publicystycznym językiem o tym, co na bieżąco w polityce. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Zapraszam na jutro. Życzę Państwu dobrej, spokojnej, słonecznej, ciepłej, wiosennej, dobrej soboty. Zapraszam na jutro. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.